Są takie obrazy. Zdjęcie tego obrazu pochodzi z trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Zrobiono je o piętnastej jedenaście. Pierwotny tytuł to Matce wybuchła głowa. Niepokojący, mocny, alarmujący. Treść obrazu chaotyczna, brudna, rozlewająca się. Wszystko odzwierciedla stan mojego umysłu w tamtym czasie.
<clears throat> Dzisiaj, dzień dobry. Witam Państwa. Obraz został już przygotowany. Tutaj odchodzi taśma, tam trochę też będzie trzeba może to jeszcze bardziej przyłupać.
Tytuł zmienił się na Wyjście z domu. Pierwotny obraz w większej części został zamalowany. Niektóre fragmenty zostawiłem.
Obraz kładziemy.
Nosiłem w sobie wielką potrzebę mentalnego oddzielenia się od domu rodzinnego i tego, co w moim odczuciu sobą reprezentował.
W górnej części samotny symbol domu, unoszący się w refleksyjnej, srebrnej przestrzeni. Puste okno bez światła, pustostan. Centralna figura chłopca omotanego jakimś rodzajem węgorzy, istot syczących czerwonymi, grubymi kreskami w otoczeniu czerni. Wyłupiaste oczy, oślizgłe pyski, które w poprzedniej wersji były dłońmi matki. Nie chcą wypuścić walczącego chłopca. On ucieka, trzymając na spodzie coś, co przypomina otwartą skorupę małży. Zawsze czułem, że poza kadrem jest wielka obietnica pięknych pereł. Po wielu warstwach i wielu zmianach, paru przeprowadzkach obraz siedział spokojnie schowany gdzieś razem z innymi starymi dziełami. Zaczynając psychologiczny proces uwalniania przeszłości, wyciągnąłem go niedawno. Patrząc na ten obraz, czułem swój własny niepokój z tamtego okresu. Widziałem moją ucieczkę od domu, potrzebę oddechu, wolności. Dziś zobaczyłem, jak osaczam się przeszłością. Jakbym nie chciał puścić tego, co było. Próbując uciec od przeszłości, uciekam od siebie, od swojej teraźniejszości. Próbując uciec od symbolicznego domu dzieciństwa, uciekłem od tego, który miałem dopiero stworzyć. Chciałem spalić ten obraz. W pierwszym odruchu po prostu zniszczyć to zobrazowanie uciemiężenia, puścić to z dymem. Tego, jak kiedyś rozumiałem moją historię, już nie ma. To był stary ja. Ten, który paliłby za sobą mosty. Podjąłem inną decyzję, aby go transformować, zmienić go, ukochać, otulić farbą, pozwolić mu żyć w nowej formie. Na pewno niedoskonałej, ale innej. Zostawić małe okna dla tego małego chłopca, transformować jego energię, zobrazować, jak płynie ta energia.
Wszyscy jacyś tacy zgoftowani, nie rozumiem, czemu mam za wami biec.
Nie mam ochoty dalej produkować bardzo niepokojących, wnoszących jakieś uczucie niepokoju i dyskomfortu obrazów, które oddziaływują na przestrzeń w taki sposób.
Each time I start a, a body of work, I feel like I'm starting from the beginning. I try to
W jakiś sposób przypomina wodę, falującą lekko, przechodzącą od pomarańczu przez ciemne brązy i fiolety do nasycenia w granacie i błękitach. Kolory prowadzą przez tą historię. Formy uzupełniają to prowadzenie. Wszystko znów tętni życiem, kwitnie. Wszystkie te strzały wystrzelone prosto w moje chłopięce serce zamieniam w kwiaty, będąc mężczyzną. Jak w przypowieści o Buddzie, kiedy w jego kierunku lecą strzały, on zamienia je w kwiaty. Nie walczy ze strzałami, nie ucieka od nich. Transformuje to, co może go ranić, w coś pięknego i nieszkodliwego. Kwiaty. Nie trzeba niszczyć tego, co było, ani uciekać. Można to ukochać, zaakceptować i transformować. Niech kwitnie to uczucie matczynych objęć pełnych miłości. Uczucie czułego przytulenia, uznania całej tej przeszłości tu i teraz, ukojenia. Pragnę zapalić światło w tym wcześniej pustym oknie, żebym w ciemności zawsze mógł znaleźć drogę do domu.
Są takie obrazy, które mają wielki ładunek emocjonalny i długą historię. Są ze mną latami, bywają ciężkie, niepokojące, aż do momentu przemiany. Mojej przemiany. A ja zmieniam wszystko. I to jest właśnie o tym. Strzały w kwiaty.